Diamenty są i zawsze były i pewnie zawsze będą synonimem luksusu i piękna i szczęścia chyba nawet, tak? Dla mnie, jako pamiętam, jako małej dziewczynki oczywiście też, na dzień dzisiejszy biżuteria jest zawsze jakoś w moim życiu. Noszę, bardzo często łączę różne rzeczy. Pierścionki, złoto, srebro, diamenty. I czasami nawet jest fajniej na sobie mieć mało. Możesz mieć nawet dżinsy i czarnego t-shirta, ale jak masz biżuterię, to od razu nawet prościej stoisz, tak? <laughs>
Jak bardzo ważna jest w pana męskim postrzeganiu kobiecego piękna biżuteria właśnie?
To jest niełączność, to się nie rozłącza, jedno i drugie. Piękno kobiety jest naturalne, a w diamentach tak samo. Także jak jeszcze łączymy jedno i drugie, no to po prostu jest bomba atomowa.
Pani, pytam dzisiaj o to, czy Marilyn Monroe miała rację, mówiąc, że diamenty są najlepszymi przyjaciółmi kobiet. Innymi słowy, czy jesteście fanami biżuterii?
Oczywiście, że tak, jak każda kobieta, myślę, że.
Lubisz bardziej taką wyrazistą czy drobną, subtelną?
Klasyka, subtelność to mój gust.
No wiesz co, no to wiadomo nie od dziś, że kobiety lubią biżuterię, diamenty, tak jak właśnie Marilyn Monroe powiedziała kiedyś. No i zawsze kiedy kupuję Kamili jakąś biżuterię, to uśmiech jest naprawdę od ucha do ucha.